Witam widzów w grze Westland Survival. W tym odcinku zrobię zadanie z tablicy zadań Kocia Gracja. Kategoria piąta, łatwy. Cyprysowe mokradła. Zwierzyna do wytropienia. To kula. Miejsce cyprysowe mokradła. Idź do Nicka Pumbo. Na bagnach grasuje dziki kot. Zabija bydło miejscowych handlarzy. Podobno bestia jest silna, zwinna i niezwykle agresywna. Trzeba go zabić, zanim komuś się stanie krzywda. Dobra. Moja pierwsza misja taka w kategorii piątej. Wcześniej miałem tylko aligatory, żeby zabić i niedźwiedzia. Czy rysia nie miałem. Kota. Ciekawe, ile on HP ma. To nie odebrałem. To później odbierzemy. Poczekajcie chwilę, ja zatrzymam i spotkamy się w tej lokalizacji. Wchodzę. Najpierw zbierzemy surowce, a później będziemy patrzeć ślady tej bestii. Idę tak o. Powinno starczyć mi. Chociaż przeciwników zabiję. Ciekawe, ile HP będzie miał. Z ponad 10 pewnie, ale ile dokładnie? Bo to jest łatwy poziom. Czyli na jednej lokacji mogę go złapać. Z tym aligatorem to różnie bywa. Aligatora też chcę wam nagrać, jak mi się trafi misja. Kłusownik w trawie. Tutaj chyba pochodnia nie jest potrzebna, tylko łacha. Lokalizacja pochodnia potrzebna. Leci coś. Bandyta. Czy warto otwierać te skrzynki? Pewnie nie warto. Już otworzyłem sporo. A, tutaj było warto. Glicerol się przyda. Na dynamit, żeby zrobić. Mamy 3 minuty. Nasiona konopi. Dyni biorę. I proch. Pantera.
Uciekł, dobra. Tutaj dokładnie nie piszę, jaką bronią można bić, to obojętnie, nawet można broniami palnymi. Czasami piszę w zadaniu, że musisz zabić zwierzę poszczególną bronią, co tam piszę, bo inaczej nie zaliczę. Tylko ten dorosły. Pantera. Jeszcze jeden ślad. Całkiem blisko, na południe. Ile HP będzie miało? Tutaj jest, przejdę naokoło. Nie zauważył. Zabity. Łatwy był, widzieliście. Strasznie łatwy. Szybka misja, tylko sobie nazbieram surowców tutaj. Przy okazji, jak jestem. Bandyta. Biorę linę do sojuszu. Tak, tak i tak. I szybciej rozłożenie surowców. Czy dzisiaj powinienem zrobić kanion prób, ale odcinka na razie nie będę nagrywać. Może za jakiś czas. Potrzebuję maszynek do warsztatów. Szybciej produkować surowce, bo tragedia idzie z tym wszystkim. Mogłem konia znaleźć, ale dobra, tylko będzie szybciej. Wywalimy. Broń można tak o. Konopie musimy nazbierać, mamy tutaj zadanie. To co, odbierzemy nagrody i będziemy kończyć odcinek. Różaniec z górki też się przyda.
Łatwy poziom rysie są. Później są niedźwiedzie czasami. I aligatory. Z aligatorami to najdłużej schodzi, bo tam oni mają sporo HP. Tam jak się szablą bije, to sporo zajmuje czasu to. Czyż nagrywa? Nie wiem. Chyba nagrywa. Czy nie? O. Bandyta był. Jeszcze trochę. Będziemy kończyć odcinek. Mamy dobry czas. Jeśli się przyda. Cyprysowym te cyprys też się przyda. Cyprys, no. Idź do Nika Pumbo. Tu jest zawsze dwa jesiona. Tak jak mamy, zbieramy w zagajniku jesionów, to są trzy jesiona naraz. Cyprysa 2. Żeby to było dłużej, znaczy więcej tego, to pewnie by było szybciej zbieranie tych surowców, a tak to trzeba parę razy. No dobrze, że tych drzew jest sporo. By było w ogóle tego mniej, to trzeba będzie dużo, sporo energii zużyć na takie zbieranie surowców. Chyba będzie koniec zbierania, czy jeszcze? Jeszcze. Tkaninę to ciężko tutaj nazbierać, żeby do tych bel, do gry piątej. Mniej więcej z bandytów wypada, ale nie zawsze. Jeszcze trochę i będziemy kończyć. Trzeba w planach odcinki nagrać z dwóch wydarzeń czasowych. Koniec prób. Może jeszcze jakieś zadanie. Jeszcze pomyślę, co jeszcze. Ale mam kilka pomysłów na odcinki. Serię od nowa nie będę zaczynał. Może zacznę. Zobaczę jeszcze. Może jakieś poradniki zacznę nagrywać. Jeszcze podumam. 10 minut około. Krótko strasznie.
Kanion to wychodzi 20 minut gdzieś. Zależy, ile się fal zrobi. Pochodnie. A tych pochodni mam sporo, jak robię te zadania poboczne. Znaczy misje z tablicy zadań mam sporo. Tu widzicie, toniemy nóż szeryf kategorii 5, 15 cyprysa, sporo doświadczenia i 35 srebra, dobra. Gotowe. I to tyle będzie w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!